Po trzech męczących dniach kończymy naszą obecność, nasz udział w kolejnym forum ekonomicznym w Karpaczu. To były pewnie trudne, ale owocne trzy dni. Tutaj rzeczywiście myślę, że już dzisiaj możemy powiedzieć, że to był sukces dla naszej uczelni. Tu rzeczywiście byliśmy na forum w, w Karpaczu mocno obecni, myślę zauważalni. Nasi eksperci wystąpili w mnóstwie paneli, pokazali się jako znakomici fachowcy. Zaistnieliśmy także jako moderatorzy dyskusji. Byliśmy obecni tu w strefie, gościliśmy mnóstwo osób zaprzyjaźnionych i takimi, z których, takich, z którymi dopiero zawarliśmy przyjaźń. I myślę, że to rzeczywiście naprawdę, wracam do tego, duży sukces uczelni, dla uczelni, która tak naprawdę powinna no, wykorzystywać tego typu okazje. Te okazje to są właśnie po to, żebyśmy mogli budować pomosty między nauką a biznesem, a samorządem, a nawet polityką. No bez tego uczelnia ekonomiczna funkcjonować nie może. I oczywiście to, co się tutaj zdarzyło, to jest początek. Tutaj rzeczywiście z jednej strony występowaliśmy, dyskutowaliśmy, rozmawialiśmy, ale jestem przekonany, że z tego będą dalsze efekty. Te kontakty, ta obecność tutaj zaprocentuje kolejnymi projektami, kolejnymi przedsięwzięciami, które rzeczywiście, myślę, będą korzystne dla i naszej uczelni, i dla naszego otoczenia. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia tego, tego, tego typu przedsięwzięcie. Szykujemy się na kolejne kongresy, nie tylko te w Karpaczu, ale inne, które tak naprawdę są ogromnie ważne dla rozwoju naszej uczelni. Do zobaczenia na kolejnych tego typu imprezach. Kłaniam się uprzejmie.